Cześć, witam Was serdecznie na moim kanale Mikołaj Paweł Cichecki. Porozmawiajmy o sporcie. Moi drodzy, u mnie na kanale królują i dominują Igrzyska Europejskie. Moje moi drodzy, specjalnie dla Was skomentuję skoki narciarskie, konkurs indywidualny i także konkurs miksów. Zaczynam, moi drodzy, od tego konkursu indywidualnego. Powiem Wam szczerze, że ja jako pasjonat skoków narciarskich zdecydowanie wolę skoki narciarskie w tym anturażu zimowym, kiedy jest śnieg, zimno, ale jednak już po takiej długiej przerwie, po tych skokach w kwietniu, kiedy oglądaliśmy na początku kwietnia skoki na mamuciej skoczni w Planicy, stęskniłem się za skokami i fajnie było nawet na Igielicie zobaczyć Igrzyska Europejskie. To są trzecie igrzyska, no i także biorąc pod uwagę to, że odbywają się one w Polsce, w Zakopanem, gdzie wszyscy skoczkowie lubią skakać, więc wielu, bym powiedział, tych fenomenalnych sportowców przyjechało. Co prawda Kraft, Granerud, Geiger, Eisenbichler nie przyjechali, ale pomimo, mimo tego jednak, no, te zawody, powiem Wam szczerze, były całkiem fajnie obstawione. Przed tymi konkursami Thomas Thurnbichler mówił o tym, że jednak no, po, po, skoczkowie potr- potraktują to treningowo. Wiadomo, że skoczkowie jakby są w treningu. Inaczej się skacze latem, a inaczej zimą i zresztą po skokach Żyły, Stocha, Kubackiego, Zniszczoła, Juroszczka, moi drodzy, było widać, że właśnie ci skoczkowie mieli co drugi skok dobry, szczególnie Austriacy jakby uwielbiają na tej średniej krokwi ogólnie w Zakopanem skakać i zresztą to przełożyło się na medale. Słoweńcy i Polska mają taką formę, bym powiedział, wakacyjną, a reprezentacja Norwegii i właśnie Austrii, no tutaj bardzo dobrze skaczą, mają tą równą skocznię. Te konkursy były fajne z uwagi na to, że można było się sprawdzić jakby w tych warunkach już takich w zawodach można było zobaczyć, jak konkurencja na tym etapie wygląda, ale nie wyciągałbym takich dalekich wniosków. Wiadomo, fajnie byłoby u siebie zdobyć medal. Jeżeli chodzi o ten konkurs indywidualny, który wreszcie się odbył, bo powiem Wam szczerze, że byłem rozczarowany wcześniej, kiedy te zawody nie odbyły się, ale w końcu odbyły się. Jeżeli chodzi o tą czołową trzydziestkę, mieliśmy czterech Polaków w trzydziestce, plus do tego dwóch w czołowej dziesiątce. Biorąc pod uwagę ten etap przygotowań, był to dobry wynik. Piotr Żyła był siódmy, Dawid Kubacki dziesiąty, Stoch dwudziesty drugi, Aleksander Zniszczoł trzydziesty drugi i także Juroszek był dwudziesty siódmy, choć po pierwszej serii był trzynasty. I jeżeli chodzi o te skoki, na pewno cieszy to, że Żyła, Dawid Kubacki w drugiej serii ci skoczkowie potrafili zaatakować. To pokazuje, że jeszcze nie jest ta równa forma na światowym poziomie. Tak samo, jeżeli martwi trochę, że Kacper Juroszek jakby spadł po tej pierwszej serii z trzynastego miejsca na dwudzieste siódme, ale spokojnie, ten dwudziestodwuletni zawodnik, który zachwycił nas w poprzednim sezonie w Rasnowie, kiedy był w topowej piętnastce, powoli będzie jakby robił te dwa kroki do przodu. Szkoda, że dzisiaj Aleksander Zniszczoł nie znalazł się w topowej trzydziestce, bo w tamtym, pamiętacie, konkursie, co był anulowany, no miał szansę na dobry wynik. Ale podsumowując te zawody, Daniel Tschofenig, moi drodzy, został, w, w, zdobył złoty medal na tych trzecich igrzyskach europejskich. No lubi on Zakopane. Pamiętacie, że on właśnie zdobył ten tytuł wicemistrza, mistrza juniorów w Zakopanem w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Jan Hörl drugie miejsce zajął, zaatakował z tego trzeciego miejsca, przeskoczył Deschwandena, no i ta Andreas Widhölzl był ucieszony, widać było radość na tej jego opalonej twarzy, a trzecie miejsce zajął Deschwanden i to mnie cieszy, bo ten właśnie reprezentant Szwajcarii, który zimą skacze na równym poziomie, jest w tej dwudziestce, wielokrotnie nas zachwycał. Czasem bywały takie momenty, że jakby nie wytrzymywał tej presji, żeby osiągnąć taki wynik w topowej dziesiątce i tu wytrzymał tą presję i wskoczył na podium. To mnie cieszy. Jeżeli chodzi o pozostałych zawodników, Raimund na czwartym, na piątym Lindvik, Robert Johansson. Cieszy mnie szczególnie jakby powrót do formy Johanssona, który, pamiętacie, końcówkę sezonu zeszłego miał taką sobie, zmagał się z tą kontuzją pleców. Warto także podkreślić, że on się nie znajduje w tej kadrze, a sam się właśnie przygotowuje, więc, więc, więc to, to, to war-, warto właśnie docenić tego weterana, tego sympatycznego skoczka z wąsem. Lindvik także mam nadzieję, że będzie tak skakał zimą, mistrz Olimpijski, bo zeszły sezon miał fatalny. No i na siódmej pozycji był Piotrek Żyła, który potrafił zaatakować w, w drugiej serii. Dwa miejsca w topowej dziesiątce, bo Dawid Kubacki, podobnie jak Piotr Żyła, po pierwszej serii byli obaj na piętnastym miejscu, zaatakowali i dwóch podopiecznych Tomasza Thurnbichlera znalazło się w tej topowej dziesiątce. Ja z takiego wyniku jestem zadowolony. Na ósmej pozycji Schmidt, czyli jakby ulubieniec Stefana Hongachera, który jakby u tego skoczka, u tego trenera jest regularnie. Stefan Horngacher na niego postawił. No i Raimund, ten, ten rewelacyjny skoczek Horngachera zeszłego sezonu, reprezentant Niemiec, także tutaj w Zakopanem zaprezentował wysoką formę. Na dziewiątym miejscu Tim Zajc i na dziesiątym Dawid Kubacki. No na pewno jestem rozczarowany postawą Kamila Stocha, ale w tym sensie zresztą widać, że nasz mistrz jakby ma problemy z techniką. Na szczęście sam Kamil Stoch i także Tom, Tomasz Thurnbichler wiedzą, w czym problem, będą na tym pracować, ale także tutaj nie, nie ma się czym martwić, bo tak jak tutaj podkreśliłem, no jest taka forma wakacyjna. Je, trzeba to traktować tak treningowo. Niektórzy skoczkowie byli, potrafili jakby w tej wakacyjnej, bym powiedział, aranżacji w czerwcu skakać wysoko, czego jest potwierdzenie, skakać daleko, czego jest pod, czego potwierdzeniem są medale, ale u nas widać po tych ciężkich treningach, po tym, że skoczkowie jakby rozpoczęli te przygotowania, zresztą Dawid Kubacki i także Piotr Żyła, Kamil Stoch mówili o tym, że no czują jakby te treningi ciężkie w, no, w, w, no, w nogach, że brakowało tej dy- dynamiki, tej świeżości, żeby skakać daleko. W związku z tym w te, tej początkowej fazie jest to normalne, że jest taka forma, bym powiedział, no, że tak jak Żyła potrafił, dobrze skoczył, a później drugi skok fenomenalny oddał. Kamil Stoch z uwagi na te problemy z techniką zajął dwudzieste drugie miejsce. Trzykrotny mistrz olimpijski mówił o tym, że z chęcią by chciałby tutaj w domu zdobyć medal, ale spodziewał się jednak takiego wyniku. Tutaj żałuję, że Kacper Juroszek, ten nasz młody, utalentowany reprezentant Polski, jednak nie utrzymał tej pozycji po, pierwszy, po, po, po tej pierwszej serii. Tutaj jak spojrzę na dalszą klasyfikację, no to na pewno rozczarowany może być Laniszek, który był na siedemnastej pozycji, czy, czy Fettner i podobnie jak Kamil Stoch czy Lovro Kos, który był dwudziesty dziewiąty. No kilku takich skoczków doświadczonych, którzy przyzwyczaili nas do tego, że skaczą daleko, mogą czuć się rozczarowani wynikami tego konkursu, ale ja tutaj cały czas podkreślam, najważniejsze jest to, aby Stoch, Żyła, Kubacki, Juroszek czy także Zniszczoł, żeby ci skoczkowie, filary naszej kadry, jakby skakali zimą na tym topowym poziomie. Teraz to w, mo- w momencie tych przygotowań, treningu, no to takie dodatkowe zawody, to powiedzmy sobie szczerze, jest to taka dodatkowy element tych przygotowań, że można się sprawdzić, choć Tomasz Thurnbichler jakby no nie do końca był zadowolony, że no w tym momencie, w, w tym momencie przygotowań treningów skoczkowie muszą trenować, ale jednak no, no jednak w jakiś sposób no, udało się to połączyć jakby te zawody z treningami, no bo skoczkowie dobry wynik osiągnęli. Szkoda, że nie było tych medali, ale medale najważniejsze są zimą. Tak ja tak uważam, jeżeli chodzi o, o te zawody. Ciekaw jestem, co wy o tym wszystkim sądzicie. Jeżeli chodzi o ten drugi konkurs, czyli, czyli tak zwane miksy, no to tym razem, no to tutaj wygrała Austria, na drugim miejscu reprezentacja Norwegii, na trzecim Słowenia, na czwartym reprezentacja Niemiec, no i na piątej pozycji Polacy. Wygraliśmy ten pasjonujący pojedynek z Szwajcarią w ostatniej serii. Żyła jakby skoczył dalej, lepiej od Deschwandena, czym w ostatnim momencie wygra- zajęliśmy piąte miejsce, biorąc pod uwagę okres, kiedy właśnie ci skoczkowie skakali. Na, no i to, że właśnie nasze skoczkinie dopiero jakby rozp- rozpoczęły niedawno pracę z austriackim trenerem, więc warto docenić, bym powiedział, skoki Twardosz i Kondreli Nicole. Te dwie zawodniczki szczególnie w tej pierwszej serii oddały dobre skoki. Te, te w kolejnej serii były trochę gorsze. Dawid Kubacki, Piotr Żyła w miarę dobrze skakali, czego efektem było piąte miejsce. Moim zdaniem w tym momencie, na tym etapie przygotowań, także biorąc pod uwagę to, że dopiero no, trener się zmienił reprezentacji kobiet, ten wynik, piąte miejsce, to jest przyzwoity wynik. No, reprezentacja Austrii, po, gdzie właśnie Tschofenig, także Hörle skakali daleko, czy w reprezentacji Norwegii Lindvik i Johansson, no, te reprezentacje miksów, spa, spa, te drużyny wsparte paniami, jednak no, były po naszy, poza naszym zasięgiem. Tutaj brawo dla reprezentacji Słowenii, że mimo tego, że no, tak jak wam mówiłem, w tym konkursie indywidualnym jakby reprezentacja Słowenii nie do końca dobrze wypadła, to jednak potrafiła zdobyć medal. No na razie reprezentacja Austrii króluje, bo biorąc pod uwagę także ten konkurs pań, no to, no to Austriacy no królują i na tych igrzyskach, jeżeli chodzi o skoki narciarskie, zdobywają najwięcej medali. Podobały mi się te konkursy na średniej krokwi, moi drodzy, w tej wakacyjnej aranżacji, <laughs> kiedy jest gorąco. Bardziej jestem przyzwyczajony do tego, że zimą zwykle w bluzie oglądam skoki narciarskie, a nie w koszulce z krótkim rękawkiem i że jest parno i gorąco. Ale to, to, to zawsze, gdy ten sezon jakby piłkarski już jest, żyjemy tymi transferami, jeżeli chodzi o futbol, no to, no to, to, to taki przerywnik i to, to też zawsze jest fajna, fajna rzecz, tak uważam. Warto także podkreślić, że Gregor Deschwanden, Szwajcar, zajmując trzecie miejsce, został rekordzistą tej średniej krokwi, skacząc sto siedem metrów, jeżeli chodzi o ten sezon letni. Czekam z niecierpliwością na te zawody, które odbędą się w sobotę. Mam nadzieję, że może uda się nam w końcu na tych igrzyskach europejskich, jeżeli chodzi o skoki narciarskie, zdobyć medal. Czekam na wasze opinie. Ciekaw jestem, jak wy oceniacie te konkursy w aranżacji letniej. Jak oceniacie skoków Polaków? Ja oceniam na cztery, no bo dwóch Polaków w topowej dziesiątce, Żyła i Kubacki. Kamil Stoch i także Kacper Juroszek znaleźli się w topowej trzydziestce, czyli czterech skoczków w drugiej serii skakało. Biorąc pod uwagę, że to jest taki początek przygotowań, skoczkowie są w treningu, jest to lato, uważam, że to jest, to, to był dobry konkurs. Czekam na wasze opinie i zdanie w, te, w tym temacie. Napiszcie mi w komentarzach, co ogólnie sądzicie o tych igrzyskach europejskich, czy jeszcze oglądacie jakieś inne konkurencje. Ja jeszcze dzisiaj właśnie po skokach narciarskich oglądałem między innymi tą fajną dyscyplinę, którą Michał Liskiewicz promuje. Wiecie, o, o jaką mi chodzi, co są te, take, take ball, tam co, co są takie stoły do ping-pongu i do ping-ponga i piłką się właśnie kopie. No to jest przyszłość. Powiem wam szczerze, że to, to, to jest bardzo taka dyscyplina, która mi się podoba. W, w przyszłości niewykluczone, że będę częściej ją oglądał. Także czekam na wasze opinie, co, co sądzicie o tej dyscyplinie i o innych zawodach, które odbywają się w czasie Igrzysk Europejskich. Jeśli podobał wam się materiał, który tutaj zamieściłem, dajcie łapkę do góry. Tym wszystkim, którzy subskrybują, dziękuję serdecznie. Witam także nowych subskrybentów, tych, którzy subskrybują cały czas. Dzięki bardzo. Pamiętajcie o tym, żeby udostępniać moje materiały, które nagrywam. Jeżeli chodzi o takie sprawy bieżące, to na pewno w sobotę pojawi się materiał skoki, znów dla Was skomentuję. Jeżeli chodzi o piątek, no to zobaczymy. Niewykluczone, że piłka dalej będzie królowała. Dzięki za uwagę, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Hej!